Za nami szesnasta kolejka Orlen Basket Ligi, czyli oczywiście początek rundy rewanżowej i wiele ciekawych spotkań, nie tylko na papierze. No, może poza pierwszym i ostatnim meczem kolejki, ale do tego przejdziemy za chwilę. Przede wszystkim były to spotkania, których wyniki trochę namieszały w tabeli, ale poza tym był to czas powrotów po kontuzjach i debiutów kilku graczy, o czym również dzisiaj powiemy. Nie przedłużając, zapraszam Was już do oglądania.
Pierwszy mecz kolejki to starcie dwunastej i trzynastej drużyny polskiej ligi. Oba zespoły przystępowały do tego spotkania z bilansem sześć do dziewięciu. Nie wiem, czy ktoś tutaj spodziewał się spektakularnego widowiska, bo raczej by się rozczarował, ale z pewnością można wynieść kilka wniosków. Po pierwsze, M K S grał bez swojego lidera Luthera Mohamada, a i tak twarde pierniki wyraźnie przegrały i jest to już kolejna porażka podopiecznych trenera Suboticia mimo osłabionej kadry rywali. Poprzedni mecz w Gdyni to podobna taka sytuacja, bo przecież w drużynie Arki zabrakło wtedy trzech podstawowych zawodników, jednak ten bilans Torunian jest i tak ponad stan, patrząc na ich grę. Po prostu przeciętny zespół. Najlepszy na parkiecie był Justin Gray, który jako jedyny w tym meczu zdobył dwadzieścia punktów, chociaż szczególnie odpalił w końcówce, rzucając cztery trójki z rzędu. W drużynie gospodarzy w pierwszej części meczu popisał się Aleksander Załucki, który w osiem minut zdobył trzynaście punktów, ale później już coś mu się przestawiło i nie zdobył więcej punktów. Oczywiście byłoby zbyt pięknie, gdyby po stronie M K S-u były same plusy, więc teraz poznęcamy się nad Adrianem Boguckim, u którego nic się nie zmieniło i ponownie pokazał, że nie nadaje się na granie w Orlen Basket Lidze. Na jego miejscu szukałbym miejsca gdzieś w pierwszej lidze, no i nie popisał się również Ron Curry, który trafił tylko trzy na jedenaście rzutów z gry. Ale zostawiamy teraz te gorsze występy i możecie zobaczyć najładniejszą akcję tego meczu w wykonaniu Dale'a Bonnera. Amerykanin łącznie zanotował dwanaście punktów i pięć asyst. A teraz przechodzimy do rozgrywającego drużyny gości, czyli Tylera Personsa, który zapisał całkiem ciekawą linijkę, bo osiem punktów, osiem zbiórek i osiem asyst. Ale z drugiej strony miał aż siedem strat i było go trochę za dużo na boisku. To znaczy mógłby podejmować lepsze decyzje, bo jego rzuty nie były w większości celne i drużyna za bardzo nie korzystała na jego występie. A druga gwiazda drużyny i najlepiej punktujący, czyli Noah Thompson, postanowił, że weźmie wolne od trafiania rzutów i praktycznie jedyne punkty, jakie zdobył, były z osobistych. Okej, było ich łącznie jedenaście, więc niby nie tak źle, ale gdy gwiazda drużyny oddaje dwanaście rzutów i tylko jeden z nich wpada do kosza, to coś tu nie gra. A kto cokolwiek pokazał zespołu twardych pierników? trzydziestoośmioletni kapitan drużyny, Damian Kulik, który zdobył osiemnaście punktów i trzynaście zbiórek. Oprócz niego naprawdę dobre wejście w drugą połowę miał Aljaž Kunc, ale później trochę przygasł.
Po trochę nudnym i jedynym piątkowym meczu przyszedł czas na obfitą w wiele emocji i walki na parkiecie sobotę. A pierwszym sobotnim meczem był rewanż Dzików Warszawa z liderem, czyli Śląskiem Wrocław. Ostatnio obie drużyny spotkały się tuż przed świętami, więc gospodarze z pewnością jeszcze pamiętali porażkę i chcieli się zrewanżować. Teraz nie był to jednak ostatni mecz obu ekip w tym sezonie, bo spotkają się jeszcze w Sosnowcu w Pucharze Polski.
I zespół z Warszawy chyba właśnie tam musi szukać szczęścia. Cały mecz praktycznie był bardzo wyrównany, bo były dosyć częste zmiany prowadzenia, chociaż Dziki prowadziły już całą czwartą kwartę. I już wydawało się, że wygrają, ale tym razem sytuację musiał im popsuć Ben van der Plas, który zmarnował dwa osobiste na zwycięstwo w samej końcówce. I co z tego, że Dziki również zdominowały Śląsk na zbiórce, szczególnie w ataku, ale to jak widać nie przełożyło się na wynik. Znowu najwięcej punktów na parkiecie, a dokładnie dwadzieścia cztery zdobył Landrius Horton, chociaż osobiście przyczepiłbym się do jego kilku decyzji rzutowych, szczególnie tych z obwodu, bo nie trafił ani jednej trójki. No, podobno każda drużyna chciałaby mieć takiego lidera jak Horton, ale też mógłby chociaż trochę się pofatygować i rzucić przynajmniej te dwie trójki, które może dałyby zwycięstwo. Z drużyny gospodarzy nieźle pokazał się też Grzegorz Kamiński, który miał czternaście punktów, ale to w sumie tyle. A jeżeli chodzi o Śląsk, to chyba warto wspomnieć o Ajdinie Penawie. A dlaczego warto? Niestety nie będę go tutaj chwalić, bo mimo że Bośniak rzucił dziesięć punktów, to kibice gości woleliby pewnie go odsunąć od rotacji i chyba tęsknią już za Dżordżewiciem. Po pierwsze, Penawa nie potrafi grać tyłem do kosza, słabo broni i zespół z nim na parkiecie był aż trzynaście punktów w plecy. A bohaterem i najlepszym strzelcem wrocławian był Kanadyjczyk Kadry Gray, który przede wszystkim rzucił zwycięską trójkę i zdobył dwadzieścia trzy punkty. Również imponujący występ zaliczył Jakub Urbaniak i chyba nie ma osoby, która nie lubi oglądać go w akcji. W sobotę zapisał trzynaście punktów i dwanaście zbiórek, czyli solidne double-double, a jak zawsze jego akcje były naprawdę efektowne i chyba nie ma bardziej eksplozywnego i atletycznego zawodnika o takim wzroście w naszej lidze.
Kolejny naprawdę wyrównany mecz odbył się w Sopocie, gdzie Trefl bez Kraksa i Gońsa zrewanżował się Zastalowi za niedawny mecz obu tych ekip. Oba zespoły miały swoje momenty i raz prowadzili Sopocianie, a za chwilę Zielonogórzanie. Wrażenie jednak robi statystyka punktów z ławki, bo Trefl miał ich tylko jedenaście, a goście czterdzieści. A jeśli chodzi o indywidualne występy, według nas najlepszy na parkiecie był Jakub Schenk, który zaliczył podobny występ do tego ostatniego z Anwilem. Kapitan gospodarzy zdobył osiemnaście punktów oraz rozdał dziewięć asyst. Też solidny mecz Mindaugasa Kacinasa, bo w końcu double-double, osiemnaście punktów i dziesięć zbiórek, ale drużyna radziła sobie trochę gorzej, kiedy przebywał na parkiecie. Dlatego nie będziemy go specjalnie wychwalać i zostaniemy tylko przy solidnym występie, mimo niezłej linijki. W dobrej formie ostatnio jest też Dylan Wusu, który w sobotę zdobył czternaście punktów i przede wszystkim świetnie spisał się w obronie. A przechodząc do podopiecznych Arkadiusza Miłoszewskiego, tu też jest całkiem ciekawie, ale nie do końca na plus. Tak więc standardowo przyczepimy się do kilku zawodników.
Przede wszystkim debiutował Sagaba Konate i zagrał co prawda tylko sześć minut, ale po tych sześciu minutach można stwierdzić, że dawno nie grał w koszykówkę. Wyglądał, jakby nie nadążał za grą i na razie nie wyglądał jak wzmocnienie zespołu. Ale przyda się może w zbiórkach, bo w sumie pozostali dwaj zawodnicy z Zielonej Góry mieli łącznie w tym meczu tylko jedną zbiórkę. Nie najlepiej spisał się też Jakub Szumert, który od drugiej kwarty miał problem z faulami, przez co zagrał tylko czternaście minut i zdobył sześć punktów. Ale trzeba pochwalić znowu Chevon Lewisa, który tym razem w dwadzieścia jeden minut rzucił piętnaście punktów. Amerykanin po raz kolejny był najlepszym punktującym Zastalu, mimo że na razie w każdym meczu wchodzi z ławki.
Następny mecz to już dominacja jednej drużyny, ale nadal całkiem interesujące spotkanie. Anwil pewnie pokonał na wyjeździe Górnik Wałbrzych osiemdziesiąt sześć do sześćdziesięciu jeden i w zasadzie wysokie prowadzenie trzymał już od samego początku spotkania. Na przykład na początku drugiej kwarty było już trzydzieści do dziesięciu dla podopiecznych trenera Ginsburga. Górnik próbował wracać do tego meczu, ale raczej nieudolnie i Anwil wyglądał po prostu świetnie i nie było tutaj szans na nadrobienie strat przez gospodarzy. Zacznijmy od tego, że chyba tylko dobry mecz po stronie Wałbrzyszan zagrał Ike Smith, swoją drogą znowu wchodząc z ławki, a jeśli chodzi o grę zespołu, to było sporo prób jakichś efektownych akcji, ale co z tego, jak nie były one efektywne, co odzwierciedlał właśnie wynik. Liderzy zespołu, czyli Mark Garcia i Lowell Cable junior mieli skuteczności kolejno dwa na jedenaście i jeden na sześć, więc krótko mówiąc rzucali na poziomie piętnastolatków. I teraz czas na najlepszego zawodnika meczu, którym był Michał Michalak. W sobotę reprezentant Polski zapisał osiemnaście punktów, a Anwil z nim na parkiecie był na plusie aż trzydzieści osiem punktów. Po kontuzji również bardzo dobrze do grania wrócił Mate Vucic, który miał dziewięć punktów i siedem zbiórek. I trzeba powiedzieć, że z Vuciciem włocławianie wyglądają dużo lepiej i gdyby nie jego kontuzja, pewnie oglądalibyśmy ich w Sosnowcu w Pucharze Polski. Świetnie spisał się też nowy nabytek Tyler Wall, który w swoim piątym meczu w barwach Anwilu wykazał się naprawdę fantastyczną obroną i nie boję się użyć tego słowa, że to był po prostu jego fantastyczny kolejny mecz. Dołożył do tego osiem punktów i sześć zbiórek. I jego nazwisko <laughs> swoją drogą kojarzy mi się ze ścianą, bo przecież Wall i rzeczywiście ten duet Wall-Vucic w obronie yy, taką ścianę przypominał. I kibice z Włocławka z pewnością teraz się cieszą z tego składu i z tej formy drużyny, ale standardowo poczekajmy do playoffów i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ostatni sobotni mecz to potyczka czternastej drużyny ligi z liderem, czyli Czarni Słupsk kontra Arka Gdynia. Ważną informacją jest to, że w porównaniu do meczu z Toruniem doszło trzech zawodników do składu, bo po kontuzjach wrócili Łączyński i Ljubicic, a debiut zaliczył Marcus Weathers, czyli były gracz między innymi Trefla Sopot.
W pierwszej połowie ten mecz mógł się podobać. Arka prowadziła pod jej koniec czterdzieści dwa do czterdziestu i mecz był nadal nierozstrzygnięty. Jednak odniosłem wrażenie, że przerwa w meczu pomogła tylko jednej drużynie, bo goście zwyczajnie odjechali i spokojnie wygrali dziewięćdziesiąt do siedemdziesięciu sześciu. Chciałbym również wspomnieć o Aigrasie Szekele, który zapomniał ostatnio trochę, jak się gra w koszykówkę, trochę jak Adrian Bogucki. Zawodnikiem, który ciągnął zespół Stelmachersa, był znowu Jordan Duffy, który zdobył dwadzieścia dwa punkty. Jeszcze pochwaliłbym Donovana Ivoriego, który ponownie zapisał double-double, a konkretnie dziesięć punktów i jedenaście zbiórek. Rzucający w ostatnich trzech meczach zebrał aż dwadzieścia dziewięć piłek, co jest naprawdę imponujące, patrząc na jego wzrost i pozycję. Ale teraz czas na Arkę, która podobno nieco zmieniła swoje ambicje na ten sezon po przyjściu Weathersa i wychodzi na to, że myślą o mistrzu. I jedno jest pewne, mają na to skład. Wrócił generał boiskowy, czyli Kamil Łączyński, którego oglądanie jest czystą przyjemnością. I już dorzucił od siebie dziewięć punktów i siedem asyst. Wrócił również Ljubicic, który w pierwszej połowie tego meczu miał na swoim koncie aż dziewiętnaście punktów. Arka z pewnością potrzebowała tych zawodników i w dużym stopniu to oni przyczynili się do kolejnej wygranej. A Weathers był naprawdę solidny. Rzucił dziesięć punktów i jak tylko się ogra z drużyną, to może dać jej naprawdę dużo w obronie, jak i w ataku. Jeśli chodzi o rezerwowych, to znowu świetnie spisał się Luke Barrett i za te pieniądze jest ogromnym wzmocnieniem. I jeszcze Mitchell Okauru, który miał co prawda tylko osiem punktów, ale zebrał dziewięć piłek i rozdał tyle samo asyst, więc był blisko triple-double. Podsumowując cały mecz, raczej Gdynianie byli faworytami, patrząc na tabelę, ale z perspektywy czarnych szkoda tej drugiej połowy. No ale jak niektórzy w ich składzie nie potrafią trafić w obręcz, to też nie ma co się dziwić.
I niedzielne starcia rozpoczęły się w Szczecinie, gdzie Wilki Morskie podejmowały rozpędzony ostatnio Start Lublin. No i się nie zawiedliśmy, bo był to kolejny mecz w tej kolejce z ciekawym przebiegiem i wyrównaną końcówką. Co ciekawe, tuż przed meczem dowiedzieliśmy się, że Start zwolnił Elijah Hawkinsa, który już oczywiście od jakiegoś czasu nie grał. Szybkie ataki gospodarzy na początku meczu pozwoliły wyjść na całkiem niezłą przewagę, ale pod koniec drugiej kwarty Start zaczął nadrabiać, właśnie też dzięki szybkim atakom i już do samego końca mecz był wyrównany. Na szczęście. Najlepszy dziś na parkiecie pod względem punktów był Jordan Wright, który zdobył ich dwadzieścia siedem, ale co z tego, jak nie dowiózł chociażby J P Tokoto, który miał duże problemy ze skutecznością. Liam O'Reilly też niezbyt się popisał, więc nie miał kto wziąć gry na swoje barki i Start ostatecznie traci serię trzech wygranych z rzędu. A jeżeli chodzi o drużynę gospodarzy, to aż sześciu zawodników Kinga zdobyło dziesięć punktów lub więcej.
Ja przede wszystkim pochwaliłbym Ondreja Hustaka, który dzisiaj wystąpił w pierwszej piątce w zastępstwie za Nemanję Popovicia i zdobył dziesięć punktów, a zespół z nim na boisku był aż dziewiętnaście punktów na plusie. To przy tak wyrównanym wyniku jest serio świetna statystyka. I może dzięki temu występowi zacznie grać trochę więcej. Nieźle też spisał się Noah Freidel, który zdobył siedemnaście punktów i zebrał sześć piłek. Jednak świetny w pierwszej kwarcie Anthony Roberts w pozostałych kwartach zdobył już tylko dwa punkty, a poza tym już w pierwszej połowie zgarnął trzy faule, więc zamiast później trafiać do kosza, to trafiał tylko zawodników. No i Jovan Nowak byłby bliski triple-double, gdyby nie to, że zdobył tylko cztery punkty. Bo oprócz tego zebrał dziewięć piłek i rozdał trzynaście asyst, więc byłaby to naprawdę imponująca linijka. I to właśnie Nowaka dałbym jako M V P tego spotkania, bo może i punktów zabrakło, ale zdobył kluczową trójkę w końcówce i aż trzynaście asyst, no to zrobiło po prostu robotę. Trochę rozczarował mnie jednak Jeremy Roach, bo mimo że zdobył dziesięć punktów, to uważam, że mógłby grać jeszcze lepiej i przede wszystkim trafiać więcej rzutów. To jest przecież zawodnik, który dopiero co grał na topowych uczelniach w Stanach Zjednoczonych i miał tam zresztą całkiem niezłe statystyki. Gdyby trochę poprawił grę, mógłby być nawet i gwiazdą ligi, ale może trzeba dać mu trochę czasu.
Przedostatnie spotkanie kolejki to starcie Beniaminka z mistrzem Polski i to był mecz ciekawy z wielu powodów. Po pierwsze był to debiut Martinsa Laksy, który w przeszłości występował w G T K Gliwice czy Starcie Lublin. Po drugie z Legii ostatnio odszedł Ben Shungu, właśnie do Krosna, chociaż w niedzielę jeszcze nie debiutował, ale przede wszystkim było to osłabienie dla Legii na pozycji rzucającego. Krosno więc takimi ruchami transferowymi zaczęło chyba poważnie myśleć o utrzymaniu, bo poszło na to przecież sporo pieniędzy. W przypadku Legii w grę wchodziło tylko zwycięstwo. Nie mogli sobie pozwolić na porażkę z drużyną z dołu tabeli, patrząc na to, jak ciasno jest w top osiem. Po pierwszej kwarcie zapowiadało się, że może to nawet być i najgorsze spotkanie tego sezonu, ponieważ było tylko piętnaście czternaście dla Legii i wówczas spotkanie przypominało jakieś młodzieżowe rozgrywki. Podopieczni Heiko Ramuli jednak bardzo się poprawili w drugiej kwarcie, rzucając aż dwadzieścia dziewięć punktów. Pierwsza połowa padła łupem mistrzów Polski czterdzieści cztery do dwudziestu siedmiu, a gra gospodarzy wyglądała naprawdę nieciekawie i momentami ten mecz oglądało się po prostu ciężko. Odnosiłem też wrażenie, że oba zespoły były momentami nieco zdezorientowane. Ostatecznie zawodnicy zaczęli trafiać trochę częściej do kosza i mecz zakończył się wynikiem dziewięćdziesiąt cztery do osiemdziesięciu siedmiu, a bohaterem gości był fantastyczny w drugiej połowie Javon Grace, który rzucił dwadzieścia pięć punktów. W pierwszej połowie za to świetnie spisali się Pluta i Hunter. Ten pierwszy skończył mecz z dorobkiem szesnastu punktów i ośmiu asyst, a drugi z dwunastoma punktami i sześcioma zbiórkami.
Z drużyny gospodarzy najlepiej spisał się znowu Jairus Hamilton, który zapisał dwadzieścia jeden punktów i dziewięć zbiórek i dla którego był to na razie najlepszy mecz w barwach beniaminka Orlen Basket Ligi. Całkiem dobry debiut zaliczył również Martin Szlaksa, który zdobył osiem punktów, w tym dwie trójki. Czyli można powiedzieć, że w jego stylu, bo właśnie z tych rzutów za trzy jest znany w polskiej lidze.
I ostatni mecz tej kolejki, czyli starcie G T K Gliwice ze Stalą Ostrowem Wielkopolskim. I tak jak przewidywaliśmy, Stal wygrywa, ale o dziwo po całkiem wyrównanym i wymagającym meczu. Ale raczej ogromnego widowiska nie było, bo przecież yy, w akcji oglądaliśmy G T K Gliwice. Ciekawie było chyba tylko obejrzeć kilka występów poszczególnych zawodników i może grę Stali pod względem taktycznym. No dobra, w końcówce też zrobiło się całkiem gorąco, jak Stal prawie oddała dziewięciopunktową przewagę. A kto cokolwiek pokazał z ekipy gospodarzy? No, potężne double-double akurat zdobył Wesley Gordon, bo miał siedemnaście punktów, szesnaście zbiórek oraz pięć asyst i na jego miejscu jak najszybciej uciekałbym z Gliwic do jakiegoś lepszego zespołu, może z czołówki. Kuba Piśla oprócz tego pokazał się też dobrze, bo był najlepszym punktującym drużyny, zdobywając dziewiętnaście punktów i to też jest kolejny dobry występ młodego Polaka, więc jest tutaj szansa na naprawdę niezły rozwój. Na ten moment jeszcze też nie ma co oceniać nowego trenera, yy, który dopiero co debiutował w G T K i może on to jakoś poukłada, ale może trzeba yy, tej drużynie dać jeszcze trochę czasu, chociaż ten czas już też zaczyna uciekać, a trzeba myśleć o wygrywaniu, żeby oczywiście się utrzymać. A z kim ma G T K wygrywać, jak nie z drużynami spoza top osiem? Myślę, że będzie to całkiem interesująca walka o utrzymanie między Gliwicami a Krosnem, a może Czarni Słupsk jeszcze się dołączą? Z zawodników Stali najlepiej spisał się Marek Mejeris, który zapisał czternaście punktów i jedenaście zbiórek, czyli double-double. I jeszcze wyróżniłbym y, chociażby Quana Jacksona, y, który ponownie pokazał, dlaczego właśnie on jest jednym z najlepszych obrońców tej ligi. I poza tym zanotował ciekawą linijkę dziewięć punktów, pięć zbiórek oraz sześć asyst. Poza tym Luka Szakota zdobył szesnaście punktów, co było oczywiście najlepszym wynikiem w jego drużynie, a Daniel Laster junior zdobył piętnaście punktów, czyli tylko punkt mniej. Muszę jednak wspomnieć jeszcze o Michale Plucie, bo uważam, że dużo lepiej radzi sobie wychodząc w pierwszej piątce. Pluta wychodzący właśnie w pierwszym składzie jest kompletnie innym zawodnikiem niż wchodząc z ławki rezerwowych. A w niedzielę zawiódł, niestety. Trafił tylko dwa na dziewięć rzutów z gry i nie błyszczał tak jak ostatnio. A szkoda, bo ma naprawdę duży potencjał i wcale nie musi być gorszy od brata. I już nie będę się rozgadywać na temat tego ostatniego meczu, bo za bardzo już nawet nie ma o czym. Kończymy w takim razie ten odcinek i standardowo czekajcie na przyszły tydzień i kolejne podsumowanie kolejki. W tym tygodniu pojawią się jeszcze relacje z meczów polskich drużyn w Europie, ale pewnie na TikToku, na którego oczywiście Was zapraszam, bo tam znajdziecie troszeczkę więcej materiałów. Wpadajcie też na nasze profile na Xie, a my tymczasem już się żegnamy i do następnego. Cześć!